Fundusz Inicjowania Rozwoju to nie tylko konkurs grantowy. To przestrzeń, w której pomysły stają się działaniem, a ludzie z różnych środowisk łączą siły, żeby razem zmieniać rzeczywistość.
W funduszu doceniamy projekty, które powodują zmianę. Zmianę społeczną w myśleniu, w działaniu, w postawach.
Współpraca z funduszem to dla nas okazja do poznawania ludzi z pasją. Ich pomysły inspirują nas do działania inaczej, bardziej lokalnie i z większym zaangażowaniem.
Więc to, co bym powiedziała, weźcie w tym udział.
Nie ma się co wahać, trzeba działać.
Wygrane projekty to odpowiedź na realne potrzeby ludzi w naszym otoczeniu.
Od samego początku chociażby nawet i rozmów z urzędem, poszukiwania współpracy z firmami, to wszystko uważamy, że było przydatne.
Kampania, która tak naprawdę na początku była dla nas trochę przerażająca, bo co ludzie powiedzą, że my prosimy o pieniądze, okazała się wręcz przeciwnie cudowną formą integracji też społeczności.
Uzyskaliśmy też dużo ciepłych słów tak naprawdę, że super inicjatywa, fajny pomysł.
Okazało się, że mamy po prostu niezwykłą społeczność osób, które chcą wspierać pomysł, któremu się podoba.
Innowacyjne metody terapii w domach samopomocy, kawiarnia, która daje pracę osobom zagrożonym wykluczeniem, odpoczynek dla mam dzieci z niepełnosprawnościami, czy ogród integrujący lokalną społeczność.
Dla nas troska o zdrowie to także wspieranie działań, które budują dobrostan społeczności. Fundusz daje nam szansę, aby łączyć doświadczenie i wiedzę biznesu z empatią, którą wnoszą NGOsy.
Partnerstwo, które pojawiło się przy jednej imprezie i zostało z nami już od ponad roku.
Tak, to jest trójkąt na zawsze.
Tak, razem działać łatwiej.
Ogromny szacun za merytorykę, za dobranie szkoleń.
To była taka wiedza praktyczna, ale i też teoretyczna, jak wykorzystać nasze zasoby.
Głowa się otwiera trochę na nowe pomysły, na inspiracje.
Bardzo pomocna jest ekipa, która te granty organizuje.
Konkurs ma wyjątkową na skalę kraju formułę. Za organizacją konkursu stoi Fundacja Inicjowania Rozwoju Up Foundation, która od 14 lat na Pomorzu jest łącznikiem pomiędzy sektorami. To wszystko nie byłoby możliwe bez wsparcia firm i organizacji, które tworzą partnerstwo funduszu.
Energia, którą przekazujemy, to nie tylko ta elektryczna, to również energia społeczna, która łączy ludzi. Niezwykle istotna, zwłaszcza ze względu na nasze aktywa, które są na terenie Pomorza.
Jest to naprawdę wspaniała przygoda, nie tylko walka o pieniądze.
Cały czas potrzeby są i cały czas w naszych głowach jest mnóstwo pomysłów.
Dla nas fundusz to nie tylko wsparcie finansowe, a przede wszystkim okazanie zaufania ludziom, którzy chcą zmienić swoje otoczenie. Dzięki takim inicjatywom opartym na partnerstwie między instytucjami, przedsiębiorcami oraz mieszkańcami mamy szansę zobaczyć zmiany wokół nas.
W Funduszu Inicjowania Rozwoju udowadniamy, że współpraca międzysektorowa to nie tylko teoria, to praktyka, która przynosi wymierne efekty.
Razem zmieniamy nasz kawałek świata na lepszy. A co, jeśli kolejną zmianę zainicjujesz właśnie ty?